Witajcie, moi drodzy, dzisiaj będzie o świętach, tylko tak troszeczkę z drugiej strony, ponieważ Niewiemiś nagrał filmik. Filmik, który zatytułował Samotność w święta. I teraz pewnie od razu zapytacie, lepsze, ale o co ci chodzi, dlaczego się czepiasz? Otóż, z tegoż to powodu, że ten film można streścić w jednym zdaniu. Według Niewiemisia całe święta są B, ponieważ, uwaga, komercha. Po drugie, z tego powodu, że wszyscy są razem, a 1,1% tak dokładnie podał dane, 1,1% społeczeństwa spędza je samotnie. Od razu wam powiem, że nie jestem jakimś tajnos agentos świętego Mikołaja, ale troszeczkę mi żyłka pękła. Dlaczego? Bo to jest narracja, którą nam Niewiemiś serwuje cały czas, moi drodzy. To jest jego standardowy przekaz, negatywny całkowicie, że bycie samotnym to jest złe, że samotność jest zła, ale bycie z ludźmi też jest złe. I tutaj właśnie mamy wyżygane przykłady typu, że a ludzie na Wigilii będą zadawać dziwne pytania, czemu nie masz dziewczyny, albo trzeba będzie kupować prezenty, albo w święta jak wchodzisz do centrum handlowego, to lecą cały czas piosenki świąteczne, a po co to komu? Czyli takie szukanie na siłę do negatywnego przekazu. I jest pewne zdanie, które on mówi w pierwszej osobie liczby mnogiej, sugerujące, że on też spędza święta samotnie. Więc można wysnuć teorię, że ten materiał to jest taka jego troszeczkę autoterapia i przekonanie samego siebie, że te święta samotne to są spoko. No nie, moi drodzy, tak się składa, że alienacja nie jest dobra. Alienacja jakakolwiek, a zwłaszcza alienacja społeczna w święta. I ja nie mówię tutaj o czymś takim, że kładziemy lagę na wszystko, odpoczywamy sobie w święta, jesteśmy sami sobie w domu, ładujemy akumulatory. Nie. Nie, mówimy tutaj o przekazie negatywnym, który Niewiemiś, według mojej opinii, cały czas uprawia, że warto być wyrzutkiem na tle społeczeństwa, że warto się tak alienować od wszystkich, nawet od własnej rodziny, że warto tak się, bo tak fajnie, bo tak nonkonformistycznie. Ale, żeby nie było tylko, że się Niewiemisia czepiam, ej, Torek, moi drodzy, dawno Atorka nie było, co? To teraz sobie zajrzymy na jego bibliotekę, co on sobie opublikował przez święta. Otóż mamy dramat Jurija Owsienki, czyli innymi słowy, że doświadczył segregacji sanitarnej i dla Atorka to jest straszne w ogóle. Potop, czyli zaś następna teoria spiskowa, afera PiS, że wrobiono tego gościa, wiecie, wypadek, premier Szydło, bla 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 bla, zakazane Ewangelie, czyli apokryfy przedstawiane jako faktyczna Ewangelia, Oraz lockdown energetyczny zaplanowany. No i następny wcześniejszy jeszcze jeden lockdown, jeszcze jedne przepowiednie na 2020. No i <laughs> oczywiście, że konflikt zbrojny nadchodzi, seria czwarta. I nie, nie żartuję z tytułem, serio jest zaznaczony jako czwarty. I to jest przekaz na święta dla widzów Atorka. Taki widz typowy, oglądający wideoprezentację przy stole wigilijnym, co wam będzie gadał? O tym, że będzie lockdown, o tym, że PiS zły, o tym, że będzie konflikt zbrojny, o tym, że będzie blackout. Bo Atorek dalej nie rozumie, że to była promocja serialu na podstawie książki i jego fani też. Ano oczywiście jeszcze teorie spiskowe teorie na temat wiary, apokryfy to faktyczne Ewangelie, bla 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 bla. Ale żeby nie było, idziemy także do Marcinka. Wy już wiecie co nie telewizja, kanał na YouTubie wRealu24 ma takie filmy. Przede wszystkim herezja pacyfizmu, czyli wiecie, okazuje się, że pacyfizm, że to całe gadanie o pokoju, o miłości, no to to już jest herezja, to jest satanizm i to wszystko odkryli. Wkrótce będzie bardzo piękny festiwal beki, no bo przecież będzie najeżdżanie na Netflix, czyli seriale niszczą psychikę naszych dzieci, ale to wkrótce oczywiście sobie się tym zajmiemy. Szokujące fakty na temat tęczowej propagandy, czyli oczywiście powiązanie, że LGBT to jest czysty socjalizm, komunizm. Nieważne, że wujcio Józio wysyłał takich do gułagu. Nie, nie, nie. To wszystko jedna partia, jedna doktryna i oni to odkryli. No i dalej mamy, tylko u nas odkłamujemy mity na temat Bożego Narodzenia, czyli innymi słowy co? No okazuje się, moi drodzy, uwaga, uwaga, że te wszystkie komercjalne rzeczy to nie są rzeczy kapitalistyczne, wiecie, ten czerwony Mikołaj z Coca-Coli, że te renifery i tak dalej, tylko to jest lewactwo, rozumiecie? Lewactwo atakuje. I w tym momencie mamy jeszcze wcześniej ekspert miażdży pseudomodę noszenia maseczek, czyli wiecie, antyszczepowskie, szuriackie gówno następne. No i mamy nadzieja w czasach zagłady, jak wyglądały święta podczas okupacji. No to coś odmiennego, przynajmniej jednego w miarę normalnego jest. A potem mamy co to jest prawdziwa wolność. Potem mamy Bawera Aodo AK, czyli też oczywiście doszukiwanie się wszędzie mitycznego lewactwa. Łukasz i Karoń, no przecież nie mogłoby zabraknąć bez Karonia doszukującego się w świętach neomarksizmu. No, co wy myślicie, nie będzie czegoś takiego. Potem mamy oczywiście historię polskich kolęd, to jest normalna rzecz, to jest przynajmniej normalna rzecz i mamy dwie normalne rzeczy na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 2 na 12. 2 na 12. No i mamy oczywiście świąteczne życzenia i Wzorce artystyczne według Karonia, czyli Karoń znów wraca do wRealu24, doszukując się wszędzie neomarksizmu. Czyli mamy, moi drodzy, na 14 filmów tylko i wyłącznie 3 normalne, no bo ten trzeci to są życzenia świąteczne, więc załóżmy, że znaczy na pewno coś tam poszło o neomarksizmie, coś tam poszło o lewactwie i tak dalej, ale dajmy im kredyt zaufania. Czyli zobaczcie, przez święta widz typowy w Realu24, wy już wiecie co nie telewizja, kanał na YouTubie, też sobie nie odpocznie, też będzie się doszukiwał spisków, też będzie mówił, że plandemia, też będzie wygadywał przy stole świątecznym, przy stole wigilijnym, kocopoły totalne. I w tym ostatnim akurat najbardziej ich podziwiam, bo nie wiem, czy wiecie, ale większość tych programów to był live, czyli oni musieli w święta poświęcić siedzenie przy bigosie, przy rodzinie i tak dalej. Przypuszczam, że większość z nich nawet rodziny nie miało, żeby nagrać te wszystkie bzdury, żeby Karoń tam przyjechał, żeby oni sobie pogadali o tym neomarksizmie, nawet w święta, rozumiecie. A mało tego, na czas świąt tempo jeszcze zwiększone, ilość neomarksizmów na minutę razy 10. Moi drodzy, myślę, że nie ma sensu dalej szukać dowodów na moją tezę. Myślę, że tezę udowodniłem. YouTuberzy nie dają odpocząć swoim widzom, nawet na święta. Nawet w święta masz siedzieć w swojej indoktrynacji, nie masz prawa siedzieć z rodziną i być oderwanym od tego na zasadzie chłopie, daj ty se święty spokój na jeden dzień, odpocznij. Nie! Masz 5000 programów, które musisz obejrzeć, bo to jest pilne, bo to jest ważne. I to najlepiej z rodziną przy wigilijnym stole. Dokładniej oczywiście omówiłem tylko treść Niewiemisia, ale jak tak przejrzałem sobie pobieżnie, to te wszystkie materiały mają przekaz taki, że no wprawdzie inni z tego stołu wigilijnego nie będą się z wami zgadzać, ale my odkrywamy. To syćko prawda. Moi drodzy, do czego to prowadzi? Oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem w przypadku Niewiemisia, do alienacji. Ludzie całkowicie się alienują od tego, słuchając treści, spożywając te treści przygotowane przez foliarzy nawet podczas Wigilii, no bo przecież kto będzie z tobą oglądał <laughs> następny filmik Marcinka, że maseczki są B? Tu wszyscy patrzą najpierw, żeby Wigilia się udała, trzeba wszystko zrobić, przygotować pierogi, ulepić bigos, wymieszać i tak dalej. A potem jak już wszyscy siadają, to chcą sobie pogadać, co się wydarzyło u nich w ostatnim roku, chcą pochwalić się, że jakiś tam synek, nie wiem, skończył studia, inny coś tam zrobił, jeszcze inny dostał pracę. Chcą się ucieszyć z tego, że są wreszcie razem, mimo tych wszystkich zawieruch przez cały rok, ale co? Ale foliarz musi wejść cały na biało ze swoimi treściami od swoich guru. To oczywiście doprowadza do tego, że foliarz jest zajęty swoim foliowaniem, a rodzinka jest zajęta sama sobą. Mało tego, jeśli foliarz jest agresywny w swoim przekazie, to może doprowadzić do tego, że następnym razem nie zostanie zaproszony. Za czym oczywiście z kolei idzie to, Że jest jeszcze bardziej zakopany w tych wszystkich treściach spiskowych teorii, które odkrywają Marcinek i spółka. I wszystko wskazuje na to, że następną Wigilię spędzi samotnie, słuchając właśnie tychże treści. I wiecie, to bardzo zabawnie wygląda na tle tego, że przecież właśnie ci goście zapewniają nas, że to nie oni, tylko to mityczne lewactwo wszędzie wciska politykę, wszędzie w ten konflikt kulturowy, który oczywiście ma na celu wyrugowanie wartości. A co wy robicie? Wrzucając takie treści, wrzucając niejako treść, która zmusza foliarza do tego, aby się wyalienował od swojej rodzinki i ją konsumował? Treści obrzydzające święta, treści czysto polityczne, które oczywiście muszą ściągnąć człowieka na ziemię, że nie ma żadnego świętowania, nie ma żadnego odpoczywania, są teorie spiskowe, są sprawy polityczne, masz i konsumuj. Moi drodzy, jak ktoś kiedyś mądry powiedział, jesteś w stanie trzymać w suspensie widownię przez krótki czas, ale nie jesteś w stanie trzymać jej przez cały czas. A właśnie te kanały, które cały czas tworzą narrację, dzieje się coś, dzieje się coś ważnego, musisz, rzucaj wszystko, słuchaj nas, bo dzieje się coś, narzekają, że wyświetlenia im spadają, suby znikają, zły YouTubek to na pewno spisek, to przecież nie może być tak, że wciskamy do gardła ludziom treści cały czas te same i oni już mają tego dość. Moi drodzy, sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to jest brak oryginalności, czy to jest po prostu brak poszanowania jakichkolwiek rzeczy, czy to jest kwestia tego, że po prostu oni nie znają jakiejkolwiek innej możliwej opcji na spędzenie czasu, prócz cały czas tworzenia tychże treści, które robią? Bo ja szczerze i po ludzku
Nie wiem.
dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, zapraszam was jak zwykle do dyskusji w komentarzach oraz zapraszam was także do mojego opisu, ponieważ tam prócz maila znajdziecie także link do mojego Patronite. Jeśli będziecie chcieli mi coś wysłać, jakąś propozycję tematu, bądź też będziecie chcieli mi coś podesłać, jakąś wiadomość, no to zapraszam was w maila, a jeśli chcecie wesprzeć kanał, no to pozostaje wam Patronite. Bardzo serdecznie dziękuję patronom, zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów i się z wami żegnam. Wesołych resztek świąt, wesołego odpoczywania po świętach, żebyście nie mieli za dużo w brzuszkach, no i hej hej!